Kilka tygodni przed ostatecznym spotkaniem z twoją płomienną duszą coś zmienia się w twoim ciele. To nie jest zbieg okoliczności, to nie jest wyobraźnia, to przygotowanie. Twoje fizyczne ciało zaczyna się transformować w sposób, którego konwencjonalna medycyna nie potrafi wyjaśnić, ale które mają bardzo konkretny cel. Przygotować cię do utrzymania poziomu miłości i intensywności energetycznej, jakiej niewiele ludzi doświadcza w tym życiu. To tak jakby każda komórka wiedziała, że zaraz spotkasz kogoś, kto rozpozna twoją duszę poprzez twoje fizyczne ciało. Jeśli jesteś kobietą niosącą energię boskiej kobiecości, jeśli już przeszłaś przez pierwsze fazy duchowego przebudzenia, to twoje ciało staje się świątynią przygotowaną na coś świętego. I istnieje pięć konkretnych transformacji, które zawsze się dzieją dla wszystkich kobiet zbliżających się do ostatecznego zjednoczenia ze swoją prawdziwą, płomienną duszą. W tym filmie ujawnię każdą z tych transformacji, dlaczego się dzieją, a przede wszystkim jak rozpoznać we własnym ciele znaki, że wchodzisz w końcową fazę swojej podróży płomiennej duszy. A jeśli zostaniesz do końca, odkryjesz sekret, który może całkowicie przyspieszyć ten proces cielesnej magnetyzacji. Najpierw fundamentalne jest zrozumienie, że kobiecość jest naturalnie mostkiem między duchem a materią, tą, która zakotwicza najsubtelniejsze energie w płaszczyźnie fizycznej. Kobiety wykazują wyższą zdolność do postrzegania i fizycznego reagowania na zmiany energetyczne, zanim te zmiany staną się widoczne lub mierzalne innymi środkami. Ta funkcja mostka nie oznacza pasywności, ale dokładnie przeciwnie. Kiedy boska kobiecość w pełni się budzi, ciało kobiety staje się aktywną świątynią, stacją odbiorczą i nadawczą częstotliwości, które mogą wpływać nie tylko na własną rzeczywistość, ale na rzeczywistość ludzi wokół niej. Dlatego kobiety przechodzące przez ten proces często zgłaszają, że inne osoby komentują zmiany w ich obecności, energii, sposobie wpływania na środowiska, do których przychodzą. Te cielesne transformacje nie dzieją się przypadkowo ani chaotycznie. Podążają za inteligentną i celową sekwencją, gdzie każda zmiana przygotowuje grunt pod ostateczne spotkanie, stopniowo tworząc idealne fizyczne warunki do rozpoznania, przyciągnięcia i utrzymania połączenia z kimś operującym na tej samej podwyższonej częstotliwości świadomości. Najbardziej fascynujące jest to, że te transformacje mogą rozpocząć się miesiące lub nawet lata przed fizycznym spotkaniem z płomienną duszą, ale u niektórych kobiet może to nastąpić w ciągu tygodni czy nawet kilku dni, Jakby istniała wyższa inteligencja koordynująca timing i przygotowanie obu dusz. Obu kobiece ciało wydaje się mieć dostęp do informacji o przyszłych wydarzeniach, których świadoma umysł nie posiada, i zaczyna przygotowywać się z wyprzedzeniem na doświadczenia miłości i połączenia, które jeszcze nie wydarzyły się na płaszczyźnie fizycznej. A pierwszą transformacją, która dzieje się w boskiej kobiecości przed ostatecznym zjednoczeniem z jej płomienną duszą, jest przebudzenie energetycznej wrażliwości. Twoje ciało zaczyna wychwytywać częstotliwości, których wcześniej nie postrzegało, jakbyś rozwinęła dodatkowe zmysły, których większość ludzi nie posiada. Możesz zacząć czuć obecność swojej płomiennej duszy, nawet gdy jest fizycznie daleko. To nie jest wyobraźnia, to nie fantazja romantyczna. To twój system nerwowy, stający się bardziej wyrafinowany, bardziej zdolny do postrzegania subtelnych pól energetycznych. Możesz obudzić się w środku nocy, wiedząc, że myśli o tobie. Możesz poczuć zmianę w swoim stanie emocjonalnym, gdy coś ważnego dzieje się w jej życiu. Możesz postrzegać, kiedy jest smutna, radosna lub przechodzi przez jakieś wyzwanie, nawet bez żadnego fizycznego kontaktu. Jung zaobserwował, że ta podwyższona wrażliwość nie jest patologiczna, jest ewolucyjna. To twoja kobieca dusza przygotowująca się na połączenie, które będzie operować na znacznie głębszych poziomach niż zwykłe związki. Twoja intuicja staje się ostrzejsza. Zaczynasz mieć wglądy w sytuacje jeszcze zanim się manifestują. Twoje sny stają się bardziej żywe i wydają się nieść ważne przesłania. Twoje ciało może też zacząć reagować w nieoczekiwany sposób. Możesz czuć ciepło lub mrowienie w pewnych częściach ciała, gdy myślisz o niej. Możesz doświadczać fizycznych sensacji podczas medytacji lub chwil ciszy, które wydają się pochodzić z zewnętrznego źródła. Możesz czuć przyspieszenie serca lub uczucie pełni w klatce piersiowej w konkretnych momentach, bez widocznej przyczyny. Ta transformacja wpływa też na twoją relację ze środowiskami i ludźmi. Możesz stać się bardziej wrażliwa na gęste energie. Czuć dyskomfort w miejscach, które wcześniej cię nie niepokoiły. Możesz potrzebować więcej czasu samotności, nie z powodu smutku czy depresji, ale dlatego, że twój system energetyczny potrzebuje przestrzeni do przetworzenia wszystkich tych nowych informacji, które odbiera. Gdy kobieca dusza rozwija tę rozszerzoną wrażliwość, dosłownie nastrajka się na częstotliwość swojej płomiennej duszy.
To tak jakby rozwijała zdolność odbierania bardzo konkretnego sygnału radiowego, przygotowując się na formę komunikacji, która wykracza daleko poza słowa. Wiele kobiet przeraża się, gdy zaczynają doświadczać tej transformacji, ponieważ wierzą, że tracą kontrolę lub rozwijają obsesję. Ale w rzeczywistości to dokładnie przeciwnie. To znak, że twoja świadomość się rozszerza, że przygotowujesz się na poziom połączenia wymagający tej wyrafinowanej wrażliwości. Druga transformacja jest być może najbardziej intensywna. Twoje ciało zaczyna przechodzić fizyczne zmiany, które nie mają konwencjonalnego, medycznego wyjaśnienia. Istnieje spójny wzorzec cielesnych zmian poprzedzających ostateczne zjednoczenie płomiennych dusz. Twój metabolizm może drastycznie się zmienić. Możesz schudnąć lub przytyć, nie zmieniając nawyków żywieniowych. Możesz czuć większy lub mniejszy głód niż zwykle lub rozwinąć całkowicie nowe awersje i preferencje żywieniowe. Twoje ciało może wydawać się reorganizować według wewnętrznej inteligencji, której nie kontrolujesz świadomie. Twoja skóra może stać się bardziej świetlista, jakbyś promieniowała wewnętrznym światłem. Ludzie mogą zacząć komentować, że wyglądasz inaczej, piękniej, bardziej promiennie, chociaż nic nie zmieniłaś w swojej rutynie pielęgnacyjnej. Twoje rysy mogą wydawać się delikatniejsze, oczy jaśniejsze. To jakby twoje ciało wyrównywało się z wyższą wersją ciebie samej. Możesz też doświadczyć zmian w swoim cyklu miesiączkowym, nawet jeśli zawsze był regularny. Możesz stać się bardziej wrażliwa podczas okresu przedmiesiączkowego lub odkryć, że twoje emocje stają się bardziej intensywne podczas pewnych faz księżyca. Gdy boska kobiecość się budzi, łączy się ponownie z naturalnymi rytmami w głębszy sposób. Twój sen może znacząco się zmienić. Możesz potrzebować mniej godzin snu, ale budzić się bardziej wypoczęta. Lub możesz potrzebować więcej czasu odpoczynku, ale czuć, że przetwarzasz ważne informacje podczas snu. Twoje sny mogą stać się niezwykle żywe, z intensywniejszymi kolorami, scenariami wydającymi się rzeczywiste, spotkaniami pozostawiającymi cię z fizycznymi odczuciami nawet po przebudzeniu. Twój głos może się zmienić, stając bardziej miękki lub potężny. Możesz odkryć, że potrafisz wyrażać rzeczy, które wcześniej tkwiły w zawieszeniu, że twoje słowa mają większy wpływ na innych ludzi. Możesz rozwinąć nową zdolność uspokajania lub inspirowania innych przez swoją obecność lub sposób mówienia. Jung rozumiał, że te fizyczne zmiany są odbiciem głębokiej energetycznej reorganizacji. Twoje ciało dosłownie przygotowuje się do utrzymania poziomu miłości i połączenia wymagającego bardziej wyrafinowanej struktury energetycznej.
To tak, jakbyś przechodziła aktualizację oprogramowania wpływającą też na sprzęt. Wiele kobiet opiera się tym zmianom, ponieważ boją się utraty kontroli nad własnym ciałem. Gdy akceptujesz i obejmujesz tę transformację, gdy ufasz procesowi zamiast z nim walczyć, zmiany harmonizują się naturalnie, pozostawiając cię silniejszą i piękniejszą niż wcześniej. Trzecia transformacja dzieje się w twoim polu emocjonalnym i może być najbardziej wymagająca ze wszystkich. Przed ostatecznym zjednoczeniem z płomienną duszą boska kobiecość przechodzi przez intensywną, emocjonalną puryfikację, która może wydawać się kolejką górską sprzecznych uczuć. Możesz doświadczać okresów intensywnej radości, po których następuje głęboki smutek bez widocznego powodu. Możesz czuć się euforycznie rano i całkowicie beznadziejnie po południu. Te oscylacje nie są oznakami niestabilności psychicznej. Są dowodem, że głębokie warstwy stłumionych emocji są uwalniane, by zrobić miejsce na rozszerzoną pojemność emocjonalną. Te fluktuacje podążają za konkretnym wzorcem. Najpierw przychodzi oczyszczenie z ran przeszłości. Możesz przeżywać na nowo stare bóle, płakać nad stratami, które myślałaś, że pokonałaś, czuć gniew za sytuacje, które wierzyłaś, że przebaczyłaś. To nie jest regresja, to czyszczenie. Twój system emocjonalny pozbywa się wszystkiego, co nie może współistnieć z podwyższoną miłością, która się zbliża. Potem przychodzi rozszerzenie zdolności odczuwania. Możesz odkryć, że potrafisz doświadczać poziomów współczucia, wdzięczności i miłości, o których wcześniej nie wiedziałaś, że istnieją. Możesz się wzruszyć prostymi rzeczami, poczuć głębokie połączenie z naturą, rozwinąć empatię dla sytuacji, które wcześniej cię nie dotykały. To jakby twoje serce otwierało się na większe wymiary ludzkiego doświadczenia. Możesz też przechodzić okresy pozornej emocjonalnej pustki, gdzie czujesz się neutralnie odłączona od swoich zwykłych uczuć. Te okresy to w rzeczywistości momenty wewnętrznej reorganizacji, gdzie twoja psyche integruje wszystkie transformacje i przygotowuje się na następny poziom pojemności emocjonalnej. Podczas tej transformacji możesz stać się bardziej autentyczna w swoich związkach. Możesz odkryć, że nie potrafisz już udawać uczuć, których nie masz, lub utrzymywać powierzchownych relacji, które wcześniej tolerowałaś. Możesz poczuć potrzebę oddalenia się od ludzi wysysających twoją energię lub od sytuacji niedopasowanych do tego, kim się stajesz. Ta emocjonalna puryfikacja często przychodzi wraz ze zwiększoną jasnością Co do tego, czego naprawdę chcesz w życiu. Możesz odkryć, że stare marzenia już nie mają sensu lub że wyłaniają się nowe pragnienia. Możesz poczuć się wezwana do zmian kariery, miasta, stylu życia, które wydają się radykalne, ale głęboko rezonują z twoją wewnętrzną prawdą. Ważne podczas tej fazy jest nieinterpretowanie emocjonalnej intensywności jako problemu. Próby stłumienia czy kontrolowania tych fluktuacji mogą przerwać proces przygotowania do zjednoczenia. Zamiast tego ważne jest pozwolenie uczuciom płynąć, obserwowanie bez osądzania, ufanie, że istnieje wyższa inteligencja orkiestrująca wszystko. Czwarta transformacja dzieje się w twojej relacji z osobistą mocą i może być rewolucyjna. Przed ostatecznym zjednoczeniem z płomienną duszą boska kobiecość przechodzi przez proces, który Jung nazywał odzyskiwaniem osobistej suwerenności. Dosłownie stajesz się potężniejszą wersją siebie. Ta transformacja może rozpocząć się narastającą odmową akceptowania traktowania, które wcześniej tolerowałaś. Możesz odkryć, że nie potrafisz już pozwolić ludziom mówić do ciebie z brakiem szacunku lub naruszać twoich granic bez konsekwencji. To nie jest tak, że stajesz się agresywna, stajesz się stanowcza. Twoja energia zmienia się w sposób sprawiający, że inni ludzie naturalnie respektują twoją przestrzeń. Możesz zacząć podejmować decyzje, które wcześniej wydawały się niemożliwe. Możesz zakończyć związki, które ci nie służą, nawet jeśli oznacza to pozostanie samotną przez jakiś czas. Możesz wycofać się z dysfunkcyjnych sytuacji rodzinnych, nawet jeśli generuje to konflikty. Możesz zacząć priorytetowo traktować swoje potrzeby, nie czując się winna, coś czego może wcześniej nigdy nie potrafiłaś zrobić. Ta transformacja mocy nie dotyczy stawania się dominującą czy kontrolującą. Dotyczy stawania się suwerenną nad własną energią, odpowiedzialną za własne uczucia, panią własnych wyborów. To emocjonalna dojrzałość pozwalająca kochać, nie tracąc siebie, łączyć się, nie porzucając siebie. Możesz rozwinąć nową magnetyczną obecność. Ludzie mogą zacząć szukać twojego towarzystwa w inny sposób, bardziej cenić twoją opinię niż wcześniej. Możesz odkryć, że masz naturalną zdolność przywództwa, o której nie wiedziałaś, że ją posiadasz. To nie jest tak, że próbujesz zaimponować czy wpływać. To jest tak, że twoja autentyczność stała się tak silna, że naturalnie inspiruje innych. Twoja relacja z pieniędzmi i zasobami materialnymi może się też transformować. Możesz rozwinąć nową pewność w swojej zdolności do samowystarczalności, tworzenia obfitości w swoim życiu.
Możesz podejmować kalkulowane ryzyka finansowe, które wcześniej wydawały się niemożliwe, lub odkryć talenty i umiejętności, które można spieniężyć w sposób nierozważany wcześniej. Gdy kobieta odzyskuje swoją osobistą suwerenność w ten sposób, automatycznie staje się bardziej atrakcyjna dla świadomych połączeń. Nie dlatego, że używa strategii uwodzenia, ale ponieważ promieniuje integralnością i autentycznością. Autentyczna integralność jest magnetyczna w sposób, w jaki emocjonalna potrzebność nigdy nie może być. Ta transformacja wpływa też na twoją seksualność. Możesz odkryć bardziej dojrzałą zmysłowość, bardziej połączoną z twoją autentyczną kobiecą mocą. Możesz czuć się bardziej komfortowo z własnym ciałem, bardziej zdolna do wyrażania swoich pragnień bez wstydu. To nie jest performatywna seksualność, to seksualność pochodząca z genuinnego połączenia z sobą. Najważniejsze w tej czwartej transformacji jest to, że przygotowuje cię do relacji jako równa z twoją płomienną duszą. Jung rozumiał, że prawdziwe połączenia bratnich dusz mogą się zdarzyć tylko między dwojgiem ludzi, którzy są indywidualnie kompletni i suwerenni. Gdybyś wciąż szukała kompletności przez kogoś innego, dynamika byłaby współzależna, nieświadoma. Piąta i najgłębsza transformacja jest duchowa. Przed ostatecznym zjednoczeniem z płomienną duszą, boska kobiecość zawsze przechodzi przez duchowe przebudzenie, które fundamentalnie zmienia jej postrzeganie rzeczywistości i swojego miejsca we wszechświecie. Możesz zacząć mieć doświadczenia kwestionujące twoje wcześniejsze przekonania o tym, co możliwe. Możesz rozwinąć intuicyjne zdolności wydające się nadprzyrodzone. Możesz zacząć otrzymywać informacje przez sny, medytacje lub momenty nagłej inspiracji, które okazują się precyzyjne i ważne. Możesz odkryć, że potrafisz wyczuwać rzeczy o ludziach lub sytuacjach, których logicznie nie powinnaś znać. Twoja relacja z czasem może się zmienić. Możesz zacząć postrzegać synchroniczności z częstotliwością, która nie może już być ignorowana jako zbieg okoliczności. Możesz odkryć, że potrafisz manifestować rzeczy z prędkością, która wcześniej wydawała się niemożliwa. Możesz czuć, że żyjesz kilkoma momentami jednocześnie, jakby różne wymiary rzeczywistości nakładały się na siebie. Podczas tej fazy wiele kobiet zaczyna kwestionować system przekonań, który wcześniej brały za pewnik. Mogą oddalić się od zorganizowanych religii, które już nie mają sensu, lub odkryć bardziej osobistą i bezpośrednią duchowość. Mogą rozwinąć zainteresowanie praktykami mistycznymi, terapiami alternatywnymi lub filozofiami, które wcześniej uważały za dziwne. Możesz zacząć czuć głębokie połączenie z siłami przekraczającymi twoje racjonalne zrozumienie.
Możesz rozwinąć osobistą relację z tym, co niektóre osoby nazywają Bogiem, wszechświatem, źródłem czy boską kobiecością. To nie jest zewnętrzna religia. To wewnętrzne doświadczenie połączenia z czymś większym niż ty sama. Ta duchowa transformacja wpływa też na twoją misję życiową. Możesz odkryć, że masz konkretny cel wykraczający poza osobiste spełnienie. Możesz poczuć się wezwana do pomagania innym kobietom przechodzącym podobne procesy lub do używania swoich nowych zdolności do pozytywnego przyczyniania się do świata. Możesz odkryć artystyczne, uzdrawiające lub doradcze talenty, o których nie wiedziałaś, że je posiadasz. Gdy kobieta ukończy tę duchową transformację, naturalnie staje się kanałem dla podwyższonych energii. To nie jest tak, że staje się wyjątkowa czy wyższa, to jest tak, że staje się przezroczysta, by światło mogło przepływać przez nią bez zniekształceń ego. Twoje postrzeganie związków też radykalnie się transformuje. Możesz odkryć, że już nie szukasz kogoś do dopełnienia ciebie, ale kogoś, kto też jest kompletny i chce stworzyć coś większego razem. Możesz zrozumieć, że prawdziwa miłość nie dotyczy wzajemnej potrzeby, ale wzajemnego rozpoznania boskości istniejącej w każdej osobie. Podczas tej fazy możesz doświadczać okresów samotności, które nie są bolesne, ale święte. Możesz odkryć, że cieszysz się własnym towarzystwem w sposób, którego wcześniej nie doświadczyłaś. Możesz poczuć wewnętrzny spokój, który nie zależy od zewnętrznych okoliczności, by istnieć. Jung rozumiał, że ta duchowa transformacja przygotowuje boską kobiecość do rozpoznania swojej płomiennej duszy nie jako kogoś, kto rozwiąże jej problemy czy wypełni pustkę, ale jako kogoś, kto będzie celebrować i wzmacniać światło, które już wewnętrznie rozwinęła. To przygotowanie na miłość opartą na dzielonej obfitości, niewzajemnych potrzebach. Gdy te pięć transformacji się dopełnia, gdy twoje ciało, energia, emocje, osobista moc i duchowość osiągają ten nowy poziom wyrafinowania i integracji, dosłownie stajesz się inną osobą niż byłaś wcześniej. Nie lepszą czy gorszą, ale bardziej wyrównaną z tym, kim naprawdę jesteś w istocie. I wtedy dzieje się definitywny znak, że zjednoczenie jest bliskie. Przestajesz szukać swojej płomiennej duszy. Nie z rezygnacji czy goryczy, ale dlatego, że stałaś się tak kompletna w sobie, że już nie czujesz tej desperackiej potrzeby znalezienia kogoś do dopełnienia ciebie.
Możesz nadal być otwarta na miłość, możesz pragnąć dzielenia życia z kimś wyjątkowym, ale już nie czujesz, że tego potrzebujesz, by być szczęśliwa. I paradoksalnie, to dokładnie wtedy, gdy przestajesz potrzebować, wszechświat często dostarcza to, czego zawsze pragnęłaś. Ważne jest pamiętanie, że chociaż te transformacje są duchowe i energetyczne, dbanie o nasze fizyczne i mentalne zdrowie z profesjonalistami jest fundamentalne. Jedno nie wyklucza drugiego. Jung udokumentował dziesiątki przypadków, gdzie kobiety, które ukończyły te transformacje, przyciągnęły niezwykłe połączenia wkrótce po osiągnięciu tego stanu wewnętrznej kompletności. Nie dlatego, że używały strategii manipulacji, ale ponieważ stały się magnetyczne przez autentyczność i integralność. Jeśli rozpoznałaś te transformacje we własnym doświadczeniu, jeśli czułaś, że opisuje zmiany, które teraz przeżywasz lub przeżyłaś niedawno, wtedy musisz zrozumieć coś fundamentalnego. Nie przechodzisz przez kryzys, przechodzisz przez metamorfozę. Jak motyl przygotowujący się do wynurzenia z kokonu, transformujesz się w najwyższą wersję siebie. Te zmiany mogą być intensywne, mogą być wymagające, mogą sprawić, że zakwestionujesz wszystko, co myślałaś, że wiesz o sobie. Ale są święte. Są dowodem, że twoja dusza przygotowuje się na coś niezwykłego. Są znakami, że ewoluujesz poza ograniczenia, które wcześniej definiowały twoje życie. Jung uczył, że najbardziej transformacyjne doświadczenia ludzkiego życia często przychodzą zamaskowane jako wyzwania, zamieszanie czy okresy niestabilności. Ale gdy rozumiesz głębszy cel tych doświadczeń, gdy ufasz procesowi zamiast mu się opierać, odkrywasz, że każda zmiana była konieczna do przygotowania cię na wyższą wersję własnego życia. A jeśli twoja płomienna dusza naprawdę jest przeznaczona do pojawienia się w twoim życiu, pojawi się, gdy będziesz gotowa nie tylko emocjonalnie, ale fizycznie, energetycznie i duchowo. Ponieważ prawdziwe połączenia bratnich dusz wymagają, by oboje ludzie operowali na podwyższonych poziomach świadomości i integralności. Ale nawet jeśli nie pojawi się w sposób, jakiego się spodziewałaś, nawet jeśli miłość przyjdzie przez inną osobę czy w inny sposób, zyskasz coś bezcennego. Staniesz się najpotężniejszą, najbardziej autentyczną i duchowo przebudzoną kobietą, jaką jesteś w stanie być. A kobieta, która przeszła przez tę transformację, nigdy więcej nie zadowala się powierzchownymi związkami.
Nigdy więcej nie akceptuje miłości niehonorującej tym, kim się stała. Nigdy więcej się nie pomniejsza, by inni czuli się wygodnie. Staje się naturalnie magnetyczna dla doświadczeń i ludzi operujących na tym samym poziomie świadomości i dojrzałości. To największe osiągnięcie, jakie istota ludzka może osiągnąć. Stanie się całkowicie sobą, rozwinięcie całego swojego potencjału, zintegrowanie wszystkich aspektów osobowości w świadomą i kochającą istotę. A gdy osiągniesz ten stan, nie tylko transformujesz własne życie, ale stajesz się inspiracją dla wszystkich innych kobiet wciąż na początku tej podróży przebudzenia. Jeśli te słowa dotknęły czegoś głębokiego w tobie, jeśli rozpoznałaś własną podróż w tych transformacjach, zostaw w komentarzach „Ufam mojemu procesowi przebudzenia”. W ten sposób będę wiedzieć, że przesłanie dotarło tam, gdzie miało dotrzeć i że zrozumiałaś, że wszystko, co ci się dzieje, nie jest przypadkowe, ale boską preparacją na coś niezwykłego. A jeśli chcesz jeszcze bardziej pogłębić tę podróż transformacji przez kobiece przebudzenie, stworzyłam kilka ekskluzywnych materiałów opartych na najgłębszych naukach Carla Junga dla osób nawigujących po najbardziej wymagających terytoriach duchowego wzrostu. Pierwszy to praktyczny przewodnik dwudziestojednodniowy, który nauczy cię najpotężniejszych technik, które Jung rozwinął do transformowania psychologicznej traumy w duchową mądrość. Drugi to podręcznik przetrwania dla tych momentów, gdy nawet rozumiejąc duchowe znaczenie tego, co przeżywasz, niektóre dni wciąż są brutalnie trudne do przejścia. A trzeci to kompletny przewodnik ujawniający tajne kody do manifestowania twojej płomiennej duszy, oparty całkowicie na rewolucyjnych odkryciach Junga o indywiduacji i rozpoznawaniu duszy. Linki są w pierwszym komentarzu filmu. Pamiętaj, zostałaś wybrana do przeżywania tych transformacji, ponieważ twoja dusza jest gotowa do operowania na wyższych poziomach świadomości i miłości. Ufaj procesowi, honoruj zmiany, świętuj tym, kim się stajesz. Do zobaczenia w następnym filmie.